Dzieje Koreańczyków. Z azjatyckiego zaułka na salony świata. Najnowszy pomocnik historyczny Polityki już w sprzedaży. To zjawisko ma już swoją nazwę. Hallyu, koreańska fala. Bo nie chodzi tylko o legendę Korei Południowej jako najprężniejszego z azjatyckich tygrysów gospodarki. Nie chodzi wyłącznie o znane chyba każdemu koreańskie marki sprzętu gospodarstwa domowego, telefonów komórkowych, elektroniki samochodowe, militarne. Dziś świat podbija południowa koreańska kultura. Filmy, seriale, muzyczny K-pop, moda, kuchnia, kosmetyki i produkty beauty. A niejako na drugim biegunie nie daje o sobie zapomnieć Korea Północna, jako jeden z biegunów tzw. Osi zła, zamknięty w sobie reżim grożący użyciem broni jądrowej. O Korei się mówi. Korea wyszła z cienia, z zaułka historii, która wcisnęła ją gdzieś między Chiny, Japonię i Rosję. Korea Południowa zyskała swoją tożsamość i sławę. Jak do tego doszło? I skąd się w ogóle ta Korea wzięła? Jakie były jej losy? I dlaczego jest dziś podzielona? Poznawanie zupełnie nieznanych nam, Polakom, dziejów mieszkańców odległego półwyspu Eurazji jest samo w sobie interesujące, a w dodatku ma w sobie coś z przełamywania tajemnicy. Wymaga bowiem przyswojenia zupełnie innych kodów kulturowych, rozszyfrowania nieoczywistych kontekstów, osłuchania się z niespodziewanymi ciągami zdarzeń. To przepis na ekscytującą wyprawę. Zapraszamy zatem w podróż w przestrzeni i w czasie. Pomocnik historyczny Dzieje Koreańczyków znajdziesz w dobrych punktach sprzedaży prasy, na sklep.polityka.pl oraz, o ile jesteś już subskrybentem portalu polityka.pl w wersji premium i uniwersum, na Twojej półce na Twoim koncie. Do nabycia także jako audiobook.